Hej, tu Akademia Sorobanu. Oferta naszych zajęć skierowana jest do dzieci. Dziś Dzień Dziecka, więc pytamy dzieci, co myślą o nauce obliczeń na sorobanie.
Dzień, dzień, dziecka dzień, dziecka dzień. Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień.
Najbardziej lubię w sorobanie, że można się dużo nauczyć, można być w szkole lepszym w matmie.
W sorobanie mi się podoba, że mogę szybko liczyć.
Że dostajemy punkty, a za punkty można sobie coś kupować, na przykład jak nożyczki, w których marker, taki jakby marker, w których są ukryte nożyczki.
Dzięki sorobanowi mam stypendium. Soroban pomaga mi w liczeniu na matematyce i na koniec roku będę miała z niej piątkę.
Łatwiej mi jest obliczać różne przykłady i przypomina mi się często w różnych zadaniach.
Nie, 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 jeszcze raz.
Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień. Dzień, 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 dziecka dzień, dziecka dzień.